Kryzys lekowy trwa w Polsce już od dawna. Pacjenci co jakiś czas odbijają się od aptek, bo nie ma w nich leków przepisanych przez lekarzy, którzy równie dobrze znają problem. Tak samo jak farmaceuci, ale tylko rozkładają ręce. Nie otrzymują produktów od dystrybutorów. W końcu zareagowało Ministerstwo Zdrowia. W październiku ubiegłego roku zapowiedziało, że lekarze będą ostrzegani z dwutygodniowym wyprzedzeniem, że jakiś produkt nie będzie dostępny. To ma być znak, że nie należy takiego leku przepisywać pacjentom. Jednocześnie padły zapewnienia, nie mamy sytuacji wyjątkowej ani krytycznej. Czasowe niedobory leków zdarzały się zawsze i będą się powtarzać, wyjaśniała Ewa Krajewska, główny inspektor farmaceutyczny. Znamy już nową listę leków, których nie ma w aptekach. Na liście znalazł się Tegretol czy też Puretal. Ten drugi to środek do odczulania podczas terapii. Oprócz tego odnotowano długotrwałe wstrzymania w obrocie antybiotyków, w tym zawiesiny z cefuroksymem oraz zawiesin z benzatini, wylicza farmaceuta. Z przekazanych informacji wynika również, że do aptek powrócił lek Letrox, a także poprawiła się sytuacja z dostępnością Pektodril w syropie oraz wznowiono obrót preparatem Fluticomb, podaje rynekzdrowia.pl.